Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj w Celi Śmierci na życzenie pani Katarzyny oraz widza o nazwie Myślenie Synchroniczne Damien Echols. Zapraszam, ale ostrzegam, że jest w tej historii kilka drastycznych opisów. Damien urodził się jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w West Memphis w Arkansas jako Michael Wayne Hutchinson. Wychowywał się w skrajnej biedzie. Jego rodzina mieszkała w szałasie, bez wody i prądu. Ale nie tylko bieda sprawiała, że jego dzieciństwo było trudne i smutne. W domu brakowało ciepła rodzinnego, życzliwości i empatii. Damien wspomina na przykład, kiedy został boleśnie zaatakowany przez mrówki ogniste, a jego dziadek zamiast mu pomóc popijał piwo i chichotał. Damien z dzieciństwa pamięta też, jak jego ojczym uderza pięścią w ich pieska Chihuahua. Niestety w takich warunkach Damien, wtedy jeszcze Michael, spędził większość swojego dzieciństwa. Imię i nazwisko zmienił po tym, jak on i jego o trzy lata młodsza siostra Michelle zostali adoptowani przez Jacka Echolsa. Jack przejął opiekę prawną nad dwójką nastolatków trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Oczywiście data jak każda inna, ale niektórzy doszukują się w niej, zwłaszcza w tej sprawie, swojego rodzaju symboliki. Było to bowiem Halloween, Wigilia Wszystkich Świętych. W momencie adopcji Michael był bardzo zaangażowany w życie Kościoła katolickiego, co nie było niespotykane, jako że mieszkał w tak zwanym pasie biblijnym. I postanowił on wobec tego wybrać dla siebie nowe imię po jakimś świętym. Dużo czytał i szukał, aż natknął się na artykuł o ojcu Damienie, katolickim misjonarzu z Belgii, który poświęcił się, by nieść pomoc chorym na trąd. Poprosił biskupa, by ten wysłał go na Hawaje, gdzie na jedną z wysp zsyłano trędowatych, aby odseparować ich od zdrowych. Tam pracował jako kapłan, pielęgniarz, lekarz, cieśla, grabarz i kurator, aż po szesnastu latach sam zmarł, zaraziwszy się trądem. Szesnastoletniego Echolsa zainspirowała ta historia i wybrał sobie pierwsze imię właśnie po ojcu Damienie. Okres nastoletni to jest ciężki czas dla wielu ludzi, wiadomo, burza hormonów. Ten okres potrafi być trudny nawet dla ludzi, których warunki bytowe są jak najbardziej poprawne. Damien miał za sobą ciężkie doświadczenia i one w połączeniu z tą burzą hormonów nie wiastowały nic dobrego. Chłopak potrzebował odskoczni, którą poniekąd znajdował w religii. Po okresie zachwytu katolicyzmem zainteresował się religią Wicca.
Wicca to religia pogańska, której nieodłącznym aspektem jest praktykowanie magii ceremonialnej. Damien bardzo wciągnął się w nowe mistyczne obrządki. W tym czasie cierpiał na depresję, a nowa religia, jak też dawanie sobie upustu poprzez pisanie wierszy, zdawało się pomagać. Niestety niektóre z tych wierszy były elementem obciążającym Damiena w późniejszym procesie. Niestety też Damien zdawał się schodzić na złą ścieżkę. Był na przykład aresztowany za wandalizm i kradzież w sklepie, rzadko bywał w szkole, aż przestał do niej chodzić w ogóle. Raz włamał się do czyjejś przyczepy, za co został aresztowany. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Damien spędził kilka miesięcy w szpitalu psychiatrycznym i stwierdzono u niego poważną chorobę psychiczną charakteryzującą się urojeniami i halucynacjami, zaburzeniem procesów myślowych i wahaniami nastroju. Na ciele Damiena widniały liczne ślady samookaleczeń, natomiast on sam zapewniał personel szpitala, że zyskuje siłę pijąc krew i że ma w sobie ducha kobiety, która zabiła swojego męża. Damienowi przepisano oczywiście leki i wypuszczono go ze szpitala, kiedy upewniono się, że nie jest on zagrożeniem dla siebie lub innych. I Damien jakoś sobie radził. Znalazł pracę w firmie dekarskiej i spodziewał się dziecka wraz ze swoją dziewczyną Domini Teare. piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku rodziny trzech ośmioletnich chłopców, Steve'a Brancha, Michaela Moore'a i Christophera Byersa, zgłosiło na policję ich zaginięcie. Chłopcy rzekomo byli widziani razem przez trzech sąsiadów, którzy zeznali, że widzieli ich grających razem około godziny osiemnastej trzydzieści w dniu, w którym zniknęli. Jeszcze tego samego wieczoru policja, ale też rodziny dzieci i ich przyjaciele i sąsiedzi przeszukiwali pobliskie tereny w nadziei znalezienia dzieci. Niestety poszukiwania te nie przyniosły żadnych rezultatów. Dokładniejsze poszukiwania poprowadzone przez personel poszukiwawczo-ratowniczy policji w Crittenden rozpoczęły się nazajutrz dnia szóstego maja około godziny ósmej rano. Przeszukiwano całe West Memphis, ale skupiono się głównie na wzgórzach Robin Hooda, gdzie chłopcy byli ostatnio widziani. Pomimo przeszukiwania tych wzgórz bardzo dokładnie za pomocą ludzkiego łańcucha nie znaleziono chłopców ani żadnego śladu po nich. Około godziny trzynastej czterdzieści pięć funkcjonariusz Steve Jones zauważył czarny but dziecięcy pływający w błotnistej zatoczce prowadzącej do głównego kanału odwadniającego wzgórza Robin Hooda.
Natychmiast przeszukano zagłębienie i niestety znaleziono ciała trzech chłopców. Byli rozebrani do naga i związani ich własnymi sznurowadłami. Ich ubrania odnaleziono w strumieniu, okręcone wokół patyków, które zostały wbite w dno. Brakowało jednak dwóch par bielizny, których nigdy nie odzyskano. Jeden z chłopców, Christopher, miał na ciele liczne rany, również w okolicach genitaliów. Sekcja zwłok przeprowadzona później wykazała, że chłopiec zmarł w wyniku wielokrotnych obrażeń ciała. Natomiast dwóch pozostałych chłopców zmarło z powodu obrażeń ciała i utonięcia. Stwierdzono również, że chłopców nie zgwałcono mimo wstępnych podejrzeń. Rozpoczęło się dochodzenie. Pierwszymi podejrzanymi byli Chris Morgan i Brian Holland, dwóch nastolatków z West Memphis, którzy byli już wcześniej notowani na policji. Obaj w cztery dni po odkryciu ciał chłopców wyjechali nagle do Oceanside w Kalifornii. Policja przypuszczała, że jeden z nastolatków, Chris Morgan, jeśli nawet bezpośrednio nie przyczynił się do zbrodni, to coś o niej wie. siedemnastego maja dziewięćdziesiątego trzeciego roku aresztowano obu młodych mężczyzn w Oceanside i przeprowadzono na nich badania wariografem. Wynikało z nich, że kłamią, kiedy zaprzeczają udziału w morderstwach chłopców. Ponadto podczas przesłuchania Chris Morgan przyznał, że z powodu nadużywania narkotyków i alkoholu doświadcza regularnie zaników pamięci i utraty przytomności i nie wyklucza, że zabił chłopców. Szybko jednak odwołał tę ostatnią część swojego zeznania. Kalifornijska policja pobrała próbki moczu i krwi Morgana i Hollanda, ale nie uzyskawszy żadnych jednoznacznych rezultatów, wypuściła ich na wolność. Kolejnym podejrzanym był czarnoskóry mężczyzna, którego niestety nie udało się zidentyfikować. Wieczorem piątego maja, a więc w dniu zaginięcia chłopców, o godzinie dwudziestej czterdzieści dwa pracownicy restauracji Bojangles, znajdującej się około półtora kilometra od miejsca zbrodni, znajdują w damskiej toalecie tejże restauracji czarnoskórego mężczyznę, który, jak później zeznali, wydaje się być kompletnie zdezorientowany. Krwawi i ociera się o ściany. Policja nazajutrz pobrała próbki tej krwi, ale niestety, uwierzcie lub nie, zgubili je, zanim jeszcze udało się im je porównać z próbkami zabezpieczonymi na miejscu zbrodni.
Czy zgubiono je przypadkowo, czy też celowo, nigdy się nie dowiemy. Wiadomo natomiast, że co najmniej jeden z policjantów był przekonany, że za zbrodnie odpowiedzialni są sataniści. Policjant ten już od jakiegoś czasu interesował się Damienem Echolsem i jego kolegą Jasonem, którzy na tym etapie byli już bardzo zaangażowani w nowo odkrytą przez siebie religię Wicca. Ubierali się na czarno, nosili długie włosy, słowem odstawali od reszty bogobojnej społeczności West Memphis. Wspomniany policjant uważał ponoć, że za każdą złą rzecz, która wydarzyła się w mieście, odpowiedzialni są właśnie sataniści. Pokazywał na przykład ludziom zdjęcia z wypadków drogowych, w wyniku których rozjechane zostały zwierzęta, i twierdził, że to dowód, że składane są ofiary z tych zwierząt. I tak właśnie do grona podejrzanych o morderstwo chłopców dodano Damiena, Jasona i ich kolegę Jesse'ego, dziś powszechnie znanych jako Trójka z West Memphis. Damiena poddano badaniu wariografem, z którego wynikało, że kłamie, kiedy mówi, że nie zamordował chłopców. Ponadto Damien wspomniał, że jeden z chłopców miał poranione genitalia. Skąd mógł o tym wiedzieć, jeśli nie był co najmniej świadkiem zbrodni? W momencie aresztowania, to znaczy w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, Jason Baldwin miał szesnaście lat, Jesse Misskelley siedemnaście, a Damien Echols osiemnaście. Przesłuchiwano ich oczywiście osobno i bardzo szybko uzyskano zeznanie, na które każdy czekał, a mianowicie wersja wydarzeń obciążająca Damiena i Jasona. Autorem tego zeznania był Jesse i to wywołało pewne kontrowersje, ponieważ I Q chłopaka wynosiło sześćdziesiąt osiem czy siedemdziesiąt dwa, jak podają różne źródła. W każdym bądź razie był osobą z tak zwanego pogranicza funkcjonowania intelektualnego, czyli był w lekkim stopniu niepełnosprawny intelektualnie. Jesse był przesłuchiwany przez około dwanaście godzin, ale zarejestrowano z tego tylko czterdzieści sześć minut. Chłopak próbował później odwołać swoje orzeczenie, twierdząc, że był zastraszany przez przesłuchujących i bardzo zmęczony, a ponadto nie zrozumiał odczytanych mu praw Mirandy. Sąd Najwyższy orzekł jednak, że zeznanie Jesse'ego było dobrowolne i że zrozumiał on ostrzeżenia płynące z formułki Mirandy i ich konsekwencje. Nie jestem pewna, czy jeśli sąd orzekłby inaczej, to czy miałoby to jakiekolwiek znaczenie. Fragmenty zeznania Jesse'ego wyciekły bowiem do prasy i zostały opublikowane na pierwszych stronach gazet jeszcze przed procesem. Lokalne media jakby wygrały na loterii, prześcigały się w publikowaniu historii o satanistycznych orgiach i ofiarach z ludzi.
Społeczność była w rezultacie tak nasycona tym tematem, że skończyło się na tym, że ława przysięgłych miała już wyrobioną opinię przed wysłuchaniem sprawy w sądzie, a proces był w zasadzie tylko formalnością. A odbył się on na początku roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Jesse był sądzony osobno, a Damien i Jason razem. Dowody przedstawione przez prokuraturę obejmowały tak niedorzeczne fakty jak to, że Damien nosił koszulki Metalliki i czytał powieści Stephena Kinga. Obrona tłumaczyła, że chłopak miał alibi na czas morderstwa, był w domu z babcią, matką i siostrą. Dzwonił też z domu do trzech różnych osób. Ale to alibi było zbyt słabe, aby zniwelować dowody i zeznania świadków przedstawionych przez prokuraturę. Zeznawały na przykład dwie dziewczyny, które twierdziły, że słyszały, jak Damien mówił, że zabił chłopców. Był świadek, który twierdził, że widział Damiena z nożem podobnym do tego, który był najprawdopodobniej narzędziem zbrodni. Kolejnych dwóch świadków twierdziło, że widzieli Damiena w pobliżu miejsca zbrodni w noc morderstwa. Był świadek, który twierdził, że Damien i Jason byli członkami kultu satanistycznego. Ponadto biegły sądowy zeznał, że włókna znalezione na ubraniach zamordowanych chłopców były identyczne do włókien pobranych z domu Damiena. Żeby tego było mało, były policjant i prywatny detektyw, który w tamtym okresie był swego rodzaju autorytetem w dziedzinie okultyzmu i powiązanych z nim przestępstw, zeznał, że morderstwo chłopców nosiło znamiona okultyzmu, ponieważ miało miejsce podczas pełni księżyca, a także liczba ofiar i ich wiek, czyli trzy i osiem, to były znaczące w czarnej magii cyfry. Zarówno Jesse Misskelley podczas swojego procesu, jak i Damien Echols i Jason Baldwin wszyscy zostali uznani winni morderstw o podłożu satanistycznym. Jesse został skazany na dożywocie plus czterdzieści lat piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Natomiast dziewiętnastego marca dziewięćdziesiątego czwartego roku Jason został skazany na dożywocie, a Damien został skazany na karę śmierci. W maju dziewięćdziesiątego czwartego wszyscy trzej nastolatkowie odwołali się od wyroków skazujących. Wyroki zostały jednak utrzymane w mocy. Damiena odwieziono do więzienia o zaostrzonym rygorze Varner Unit Supermax, gdzie dwadzieścia trzy godziny na dobę spędzał w celi śmierci. Tymczasem na przestrzeni lat zaczęły pojawiać się nowe poszlaki w sprawie. Jeszcze na przełomie lat dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery poszlaką był nóż należący do ojczyma jednego z chłopców, Johna Byersa. Nóż, na którym znaleziono ślady krwi. Jednak tę poszlakę zupełnie zignorowano.
Na przełomie lat dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem od trzech skazańców pobrano odciski ich zębów. Porównano je ze śladem ugryzień na czole jednego z chłopców, śladami, o których w ogóle nie wspomniano na procesie. Stwierdzono, że żaden z trzech odcisków nie pasuje. Tymczasem John Byers usunął swoje uzębienie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i wykonanie odcisku jego szczęki okazało się niemożliwe. Co ciekawe, wiedział on o tej nowej linii dochodzeniowej. Czy więc miał coś do ukrycia? Kiedy spytano go o powód usunięcia zębów, powiedział, że leki przeciwpadaczkowe, które przyjmował, spowodowały u niego chorobę przyzębia. W tym samym roku, to znaczy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, ekspert badający zdjęcia z sekcji zwłok zauważył na ciele Christophera Byersa odcisk, który wyglądał jak odcisk klamry paska. John Byers zeznał wtedy, że na krótko przed zniknięciem chłopca ten dał mu lanie pasem. W dwa tysiące trzecim roku niejaka Vicky Hutchinson, której obciążające zeznania zostały użyte w procesie, ujawniła, że zeznania te były wymuszone. Policja rzekomo zasugerowała jej, że jeśli nie będzie ona z nimi współpracować, zabiorą jej dziecko. Powiedziała ponadto, że kiedy odwiedziła komisariat, na ścianach widniały zdjęcia trójki z Memphis przyczepione do tarcz narzutki. W dwa tysiące siódmym roku przeprowadzono badania D N A i nie znaleziono D N A pasującego do żadnego ze skazanych. Znaleziono natomiast włos, który mógłby należeć do ojczyma Stevie'ego Brancha, Terry'ego Hobbsa. Nie było jednak stuprocentowej pewności. Natomiast dwa lata później matka Stevie'ego, a żona Terry'ego, złożyła w sądzie deklarację, że w stoliku nocnym męża znalazła nożyk, jaki jej syn dostał od swojego dziadka w prezencie, a z którym nigdy się nie rozstawał. W dwa tysiące ósmym roku ujawniono, że naczelny ławnik z procesu Damiena i Jasona przedyskutował sprawę z pewnym prawnikiem przed rozpoczęciem procesu, zdobywając wiedzę spoza rozprawy, a konkretnie informacje z rozprawy Jesse'ego. W dwa tysiące dziesiątym roku, po wielu wcześniejszych nieudanych próbach, sąd zgodził się ponownie rozpatrzyć sprawę. Koniec końców dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku Damien, Jason i Jesse zostali zwolnieni z więzienia. Zawarli układ w sądzie na podstawie tak zwanej doktryny Alforda. To jest dość zawiła doktryna, która oznacza, że oskarżony przyznaje się do winy, ale jednocześnie oświadcza, że jest niewinny. Innymi słowy oznacza to, że pozwany przyznaje, że dowody przedstawione przez prokuraturę prawdopodobnie skłoniłyby sędziego lub ławę przysięgłych do uznania oskarżonego winnym ponad wszelką wątpliwość.
Po tej umowie odbył się kolejny proces, gdzie mężczyźni zostali skazani na karę pozbawienia wolności, łącznie osiemnaście lat i siedemdziesiąt osiem dni, a każdy z nich otrzymał zawieszenie kary na dziesięć lat. Niestety do dnia dzisiejszego nie odnaleziono prawdziwego sprawcy tego strasznego mordu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Istnieją oczywiście pewne podejrzenia, niektórzy nadal uważają, że Damien był głównym sprawcą. A gdzie jest Damien dziś? Mieszka w Salem ze swoją żoną Lori, która wyszła za niego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy był jeszcze w więzieniu. Wyprowadził się z Arkansas i nie zamierza tam wracać. Opublikował swoje wspomnienia, był współautorem tekstu piosenki Army Reserve zespołu Pearl Jam, pracuje nad wieloma projektami artystycznymi. Ciekawa jestem, co wy uważacie na jego temat. Dziękuję bardzo za uwagę. Spotkajmy się niebawem w kolejnej Celi Śmierci.